Hej wszystkie muminki, mandarynki, czekoladki, naleśniczki i inne rzeczy.
It's going down for real. It's going down for real.
Witamy Was w kolejnym odcinku porannych sucharów. Ej, a wiecie może gdzie jest Jason? Spóźnię się, a nie możemy bez niego zacząć odcinka. Jestem! Oho. Co ty masz na łbie, wieśniaku? Wypraszam sobie, te okulary są bardzo stylowe i fioletowe, tak jak ty. My new glasses! <laughs> Może zacznijmy. I nie bij mnie więcej! Jak nazywa się urządzenie do usuwania twarzy? Odtwarzacz! Jak nazywa się kot, który leci? Kot leci! Dlaczego deszcz siedzi w więzieniu? Bo napadał. Jak nazywa się krew Edwarda? Krewetka! Przychodzi Pikachu do kardiologa, a kardiolog się pyta, jak tam serduszko? Pika, pika!
Jak czują się ogórki w śmietanie? Mizernie! Co mówi ksiądz na ślubie informatyka? Pobieranie zakończone!
Nie zapomnijcie napisać w komentarzu, który suchar był najlepszy. Pamiętajcie, tylko i wyłącznie od Was zależy, kto będzie ulubieńcem miesiąca. My wiemy, wieśniaku. Niech mi ktoś pomoże. Ashton! Ashton! Ty jesteś magikiem przecież! Ashton! Ugh. Wszystko widzę! Włamik! Karny. Jason ma grubą dupę!